Cześć przyjacielu, z tej strony Pablo z bloga jak zdobyć kobietę kropka p l. Z tego nagrania dowiesz się wszystkiego na temat zazdrości w związku. Między innymi dowiesz się, skąd się bierze zazdrość, jak poradzić sobie z zazdrością i nie być zazdrosnym o kobietę, a także jak wzbudzić zazdrość w kobiecie. Oprócz tego otrzymasz za darmo prezent o wartości stu dziewięćdziesięciu siedmiu złotych. Zaczynajmy.
Is this love that I'm feeling? Is this the love?
Gdy dwoje ludzi kocha się lub coś do siebie czuje, to często przynajmniej w jednym z nich prędzej czy później pojawia się zazdrość. Wtedy chcemy mieć tą drugą osobę tylko dla siebie. Zresztą mówi się, że nie ma miłości bez zazdrości. Czy zazdrość pokazuje, że zależy nam na drugiej osobie? Czy zazdrość w związku pomaga, a może bardziej przeszkadza? Uważam, że zazdrość w związku nie jest pozytywnym uczuciem. To, że nie ma miłości bez zazdrości, to nie jest do końca prawdą. Zazdrość nie okazuje miłości, ponieważ miłość to kontrolowane emocje, a zazdrość to strach i destrukcja. Sieje ona spustoszenie w związkach mocniej niż ci się wydaje. Tak naprawdę zazdrość to poważny problem, który obniża jakość związku, a nawet potrafi go zniszczyć. Zazdrość potrafi rozwalić nawet najbardziej trwałe związki i relacje. Robi to powoli, ale skutecznie. Być może znasz nawet kogoś, od którego odeszła kobieta, bo był o nią zbyt lub wręcz chorobliwie zazdrosny. Zazdrość mocno nadszarpnie twoimi uczuciami i całym związkiem, dlatego walcz z zazdrością, swoją i kobiety. Skąd się w takim razie bierze zazdrość? Dlaczego jesteś zazdrosny o kobietę? I dlaczego odczuwasz zazdrość? Zazdrość spowodowana jest uczuciem strachu i braku pewności siebie. Odczuwasz strach, że inny facet jest atrakcyjniejszy dla twojej kobiety. Czujesz, że nie masz kontroli nad sytuacją. Wynika to z niskiej samooceny i niskiego poczucia własnej wartości. Podświadomie uważasz i boisz się, że nie zasługujesz na tą kobietę. Niestety masz niskie mniemanie o samym sobie. Facet, który jest zazdrosny o kobietę, wysyła jej komunikat, że nie jest dla niej wystarczająco dobry. Pokazuje w ten sposób, że inni faceci są lepsi od niego i mogą mu odbić tą kobietę. Tak samo okazując zazdrość, osłabiasz równowagę uczuć między wami. Stajesz się wtedy mniej atrakcyjny dla kobiety i tracisz wartość jako faceta w jej oczach. Jeżeli kobieta jest mocno zakochana w swoim facecie, to ona nie jest skora do zdrady. Nie myśli o tym, bo jest szczęśliwa w tym związku z tym facetem. Jest w niego zapatrzona i nie szuka jakichś przygód na boku. Co innego, gdy zaczniesz ją o to podejrzewać lub nawet oskarżać wprost. A ciągłe oskarżanie i kontrolowanie kobiety pokazuje jej, że bardzo boisz się ją stracić. I to pokazuje jedynie twoją słabość. Zresztą niektóre kobiety celowo wzbudzają zazdrość faceta, aby ten się wkurwiał i przechodził katusze.
Kobieta, o którą jesteś zazdrosny, czuje się przez ciebie osaczona. Być może przestanie być z tobą szczera i nie będzie mówiła tego, co ona robi albo gdzie idzie, bo na każdym kroku jesteś o nią zazdrosny. Prowadzi to do osłabienia uczuć między wami, a także złamania równowagi uczuć. I to na twoją niekorzyść. Poprzez ciągłe oskarżanie lub tylko nawet podejrzewanie kobiety o zdradę, ona nie będzie miała motywacji, aby się starać w związku, a nawet z tobą spotykać. Jeżeli miałeś pretensje do kobiety, o jej znajomych albo jakieś spotkania, to ona przestanie ci mówić prawdę. I to, że nie ona nie będzie szczera z tobą, to będzie twoją winą. Chcesz kontrolować kobietę i najlepiej zamknąć ją w złotej klatce, ale to nie tędy droga. Im bardziej będziesz zazdrosny o kobietę, tym więcej będziesz dostawał od niej kłamstw i powodów, aby być o nią jeszcze bardziej zazdrosny. Jest to po prostu błędne koło. Tak samo uważaj na wypominanie jakichś rzeczy jej z przeszłości. Albo je akceptujesz i idziesz dalej do przodu, przed siebie, albo po prostu jej tego nie wybaczyłeś i dalej siedzi to w tobie. Dalej masz o to do niej pretensje i czujesz jakąś urazę. Nie ma tutaj stanu pomiędzy. Albo jej wybaczasz i puszczasz to w przeszłość i w niepamięć, albo się z nią po prostu rozstajesz, bo nie potrafisz tego zaakceptować. Zazdrość to próba kontrolowania tej kobiety, a przecież ona nie jest twoją własnością. Tak samo nie możesz jej kontrolować ani upilnować, bo jeżeli będzie chciała, to i tak cię zdradzi. Wszystko dlatego, że takiego zachowania nie można wytrzymać na dłuższą metę i każda kobieta prędzej czy później będzie miała dość. Dość takiego zazdrośnika. Tak długo jak będziesz uważał, że zazdrość jest czymś normalnym, a nawet czymś dobrym, to prędzej czy później relacja będzie się psuła, a nawet nie będziesz wiedział dlaczego. Na siłę w stu procentach nigdy nie upilnujesz kobiety przed zdradą. To ona sama musi się pilnować, a zrobi to dzięki uczuciom i miłości do ciebie. Oczywiście jest kilka sposobów, aby powstrzymać zazdrość między wami. Jak w takim razie poradzić sobie z zazdrością w związku? Przede wszystkim pamiętaj, że im bardziej atrakcyjna kobieta, tym bardziej będą wokół niej kręcić się inni faceci. Jest to zupełnie normalne. Niektórzy koleżeńsko, a niektórzy będą chcieli wręcz z tobą rywalizować i odbić ci tą kobietę. Musisz potrafić to znieść i ignorować, bo w przeciwnym wypadku jedynie zwariujesz i oszalejesz. Walka z nimi na jakimkolwiek poziomie to zniżanie się do ich poziomu. Dlatego zachowaj spokój, bo musisz być ponad nimi. Uświadom sobie, że z jakichś powodów kobieta wybrała ciebie i jest z tobą w związku. I tego się trzymaj. Nie szukaj dziury w całym.
Posądzanie kobiety o coś, czego ona nie zrobiła, a jedynie sobie uroiłeś w głowie, jest po prostu chore. Nie wyszukuj oznak i dowodów zdrady, a zamiast tego poszukaj takich, które pokazują, że ona jest wierna i uczciwa. Rozmawiaj z nią spokojnie i przyjaźnie. Oprócz tego niczego jej nie zabraniaj. Jeżeli ona chce wyjść z koleżankami, czy to na spotkanie, czy na imprezę, to w porządku. Nawet gdy podejrzewasz kobietę o coś złego, to jej nie kontroluj. Staniesz się nieufny, a twój umysł będzie działał przeciwko tobie. Co innego, gdy jesteś pewien i masz dowody, na przykład jej zdrady, to wtedy jest krótka piłka, czyli koniec tego związku. W każdym innym przypadku, aby poczuć się lepiej i pozbyć zazdrości, obdarz kobietę pełnym zaufaniem. Podstawą związku to zaufanie, dlatego ufaj kobiecie. Nie więź tej kobiety, a zamiast tego daj jej kredyt wynoszący sto procent zaufania. I to zaufanie nie jest dla niej. Tak naprawdę chodzi o ciebie i twoje zdrowie, dzięki któremu zachowasz spokój ducha i umysłu. Daj wolność i przestrzeń tej kobiecie. Oprócz tego pamiętaj, że kobieta nie jest twoją własnością, dlatego daj jej swobodę i wolną rękę. Zamiast ją sprawdzać i kontrolować, postaw na zaufanie. A gdy zaakceptujesz rzeczywistość, to poczujesz się prawdziwie wolny od zazdrości. Oprócz tego powróci równowaga uczuć między wami, co jest bardzo ważne. Uświadom sobie, że kobieta też ma swoje życie i potrzeby. Ona nie będzie przebywać z tobą razem dwadzieścia cztery godziny na dobę. Czasami pójdziecie na spotkanie ze znajomymi wspólnie, a czasami ona pójdzie sama i jest też to w porządku. Jeżeli kobieta rozmawia z innymi facetami, to nie mów jej, nie wolno ci z nimi rozmawiać. Zamiast tego spraw, aby rozmawiało się jej z tobą lepiej niż z innymi facetami, więc naturalnie będzie chciała z tobą wtedy rozmawiać. W sytuacji, gdy ona mówi o innych facetach albo o swoich byłych, to daj jej krótko do zrozumienia, że nie masz ochoty tego słuchać, bo cię to nie obchodzi. Interesuje cię tylko wasz związek, czyli ty i ona. Nie rób jej zakazów, a za to bądź jej nagrodą. Kieruj się nastawieniem, poczekam i zobaczę, co się stanie. Albo na zasadzie, co ma się stać, to i tak się stanie, bo tak naprawdę jak będzie chciała cię zdradzić, to i tak to zrobi. Jak w takim razie nie być zazdrosnym o kobietę? Zwróć uwagę, że zazdrość to problem po twojej stronie, a nie kobiety. Albo na odwrót, jeżeli to kobieta jest zazdrosna o ciebie. Jeżeli to ty jesteś zazdrosny o kobietę, to nie obwiniaj ją za to, że ty jesteś o nią zazdrosny. Musisz sobie z tym poradzić poprzez pracę nad samym sobą. O tym, jak się zachowujesz, decydujesz ty sam. Po pierwsze, zachowaj spokój. Zamiast być o nią zazdrosny, to bądź z niej dumny. Bądź dumny z tego, że z nią jesteś i że to właśnie ciebie wybrała. Jeżeli kobieta podoba się innym facetom, to zamiast się wkurzać, bądź z tego dumny jak paw.
Kobieta ma wolną wolę i pamiętaj, że dobrowolnie jest z tobą dzięki uczuciom i miłości. Nie okazuj kobiecie zazdrości, ani nie wypominaj jej jakichś wydarzeń z przeszłości, jeżeli je zaakceptowałeś. Było, minęło. Żyj tu i teraz, czyli teraźniejszością i przyszłością, a nie przeszłością. Albo akceptujesz przeszłość i idziesz dalej przed siebie, albo po prostu jej tego nie wybaczyłeś i dalej to siedzi w tobie. Jedynie to ukrywasz i maskujesz, a przy byle okazji to jej to wypominasz. Dalej masz do niej o to pretensje i czujesz urazę. Albo jej wybaczasz i puszczasz w przeszłość w niepamięć, albo się z nią po prostu rozstajesz, bo nie potrafisz tego zaakceptować i jej wybaczyć. Nie ma tutaj stanu pomiędzy. Oprócz tego pamiętaj, że kobieta nie jest twoją własnością i tak zrobi to, co będzie chciała. Po drugie, pokaż kobiecie, że ci na niej zależy w pozytywny, a nie desperacki sposób. Rozmawiaj z kobietą spokojnie i bez pretensji. Niczego jej nie zakazuj, ani nie mów jej, co ona ma robić. Zabierz ją na romantyczny spacer i powiedz, ile dla ciebie ona znaczy. Po trzecie, pracuj nad sobą i bądź najlepszą wersją siebie. Zlokalizuj przyczynę swojego niskiego poczucia wartości. Rozwijaj się, aby być atrakcyjnym facetem. Im bardziej będziesz wyjątkowy, tym bardziej będzie zwiększać się twoje poczucie własnej wartości. Rób i ucz się nowych rzeczy, które cię rozwijają. Miej pasję i cele w życiu, zamiast poświęcać się w całości kobiecie. Po czwarte, miej wybór. Wszystko dlatego, że przeważnie faceci poznają kobietę w niedostatku kobiet w ich życiu. Wtedy jest facet ograniczony w wyborze kobiet i zdobył tą jedną jedyną. Zamiast tego miej wybór i dostatek kobiet w swoim życiu. Otaczaj się kobietami na co dzień. Nigdy nie masz pewności, że kobieta będzie z tobą do końca życia. Nawet gdy weźmiesz z nią ślub, to istnieją przecież rozwody. Zawsze musisz być gotowy odejść i zostawić kobietę. Dlatego tym bardziej nie warto być zazdrosnym o kobietę. Gdy kobieta jest zazdrosna o ciebie, to przede wszystkim utwierdź ją o tym, co do niej czujesz. Na przykład, nie musisz być zazdrosna, ponieważ cię kocham. A także odwróć rolę. Zapytaj ją, czy ona ci ufa. Jeżeli tak, to dlaczego jest o ciebie zazdrosna, skoro ci ufa? To się wyklucza, bo albo ci ufa, albo jest o ciebie zazdrosna. Nie ma tutaj pomiędzy. Oczywiście możesz celowo wzbudzić zazdrość w kobiecie. Problem jest tylko taki, że wzbudzanie zazdrości to niebezpieczna broń. Pamiętaj, że kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. Dlatego zastanów się, czy warto wzbudzać w kobiecie zazdrość. Jeżeli użyjesz zazdrości nieumiejętnie, to więcej na tym stracisz niż zyskasz. Jeżeli mimo tego chcesz wzbudzić zazdrość w kobiecie, to możesz to zrobić na kilka sposobów.
Najważniejsze, aby zrobić to umiejętnie. Jeżeli przegniesz pałę, <laughs> to nie płacz i nie miej do mnie pretensji. Robisz to na własne ryzyko. Wzbudzanie zazdrości może przywrócić równowagę uczuć, gdy czujesz, że kobieta oddala się od ciebie. Również gdy okazuje ci coraz mniej zainteresowania. Wtedy lekkie wzbudzenie zazdrości zadziała jak pstryczek w jej piękny nosek. Pokazanie kobiecie, że interesuje się tobą inna kobieta, z reguły zwiększa twoją atrakcyjność. Chyba że jest już za późno, ale to już jest inna sprawa. Wzbudzanie zazdrości działa również, gdy kobieta zastanawia się nad odejściem od ciebie lub gdy odeszła od ciebie. Wzbudzisz zazdrość w kobiecie, gdy będziesz oglądał się, uśmiechał oraz rozmawiał, a wręcz flirtował z innymi kobietami. Możesz na przykład flirtować z kelnerką albo z barmanką, ale takie działanie ma zasadniczą wadę. Takie działanie jest zbyt bezpośrednie, jednym słowem na żywca, przez co kobieta może to źle odebrać. Może wyczuć i zapewne wyczuje, że robisz to chamsko i celowo. Lepiej, gdy zrobisz to pośrednio, gdy ukryjesz swoje zamiary, że robisz to celowo. Dlatego lepiej jest, gdy inna kobieta dodaje zdjęcie z imprezy, na której byliście razem i cię na nim oznacza, niż ty sam dodajesz takie zdjęcie u siebie na profilu. Tak samo lepiej, gdy ty dostajesz komentarz pod zdjęciem od innej kobiety, niż ty miałbyś go pisać pod zdjęciem tej kobiety. Musi to być działanie w twoją stronę od innych kobiet, a nie na zasadzie, że to ty podbijasz do tamtych kobiet. Kolejnym sposobem, aby wzbudzić zazdrość w kobiecie, jest powiedzenie jej, że byłeś ostatnio w jakimś ciekawym miejscu. Na przykład w kawiarni, na koncercie, czy nawet na basenie. Gdy ona zapyta się, czy byłeś tam sam, albo a z kim tam byłeś, to powiedz jej normalnym i spokojnym głosem, że byłeś tam z koleżanką. Tylko tutaj uważaj. Ważne jest to, aby było to miejsce publiczne, takie, w którym wiadomo, że do niczego między wami tam nie doszło. Oczywiście taki sposób będzie wymagał, abyś poprosił koleżankę, aby z tobą tam poszła. Dlatego poproś koleżankę, aby z tobą poszła w publiczne miejsce, gdzie przy okazji mogą cię zobaczyć wasi znajomi. Często twoja kobieta może wiedzieć, że jesteś z jakąś inną, zanim jeszcze wrócisz z tego miejsca. Oprócz tego, dla pewności możesz sobie zrobić wspólne zdjęcie z tą koleżanką, a następnie poproś ją, aby ona dodała to zdjęcie na swój profil, a następnie cię na nim oznaczyła. Jeżeli nie masz ochoty nigdzie wychodzić z koleżanką, to poproś ją, aby dodała komentarz pod jednym z twoich zdjęć na profilu społecznościowym.
Jeśli chodzi o zazdrość w związku, to w tym nagraniu byłoby to na tyle. Dlatego mocno trzymam za ciebie kciuki o brak zazdrości w związku. Napisz w komentarzu, w jaki sposób radzisz sobie z zazdrością w związku. Aby utrwalić i przyswoić więcej wiedzy, najlepiej obejrzyj to nagranie jeszcze raz. Na koniec mam dla ciebie jeszcze obiecany prezent. Aby go odebrać, wejdź na stronę jak zdobyć kobietę kropka p l ukośnik poradnik, następnie wpisz maila, na którym odbierzesz poradnik, tak jak obiecałem, czyli za darmo. Do usłyszenia w następnym nagraniu. Pozdrawiam, zdobywco.